Pani Barbara Sułkowska, dyrektor Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Wieluniu. Witam pani dyrektor.
Dzień dobry, witam Państwa.
Pani dyrektor, podsumowujemy po raz kolejny sytuację epidemiologiczną w powiecie wieluńskim. Województwo generalnie łódzkie jest w czołówce, jeśli chodzi o zakażenia koronawirusem. W powiecie wieluńskim jest to względnie średni poziom, bo do tej pory mamy około czterystu, tak, osób potwierdzonych.
Tak, sytuacja epidemiologiczna na terenie naszego powiatu, zwłaszcza w ostatnich dniach, jest bardzo dynamiczna, jest rozwojowa, a oznacza to niestety przyrost ilości zakażeń koronawirusem. Tak jak pan redaktor wspomniał, mamy blisko czterysta zakażeń, dokładnie trzysta dziewięćdziesiąt pięć na dzień wczorajszy. To jest liczba od początku pandemii i, i tyle zarejestrowaliśmy dodatkowych przypadków, z czego dwieście czterdzieści sześć osób to są osoby, które już wyzdrowiały, czyli otrzymały, to jest taka pozytywna informacja, otrzymały podczas badań dwa kolejne negatywne wyniki, które świadczyły o braku wirusa w organizmie.
Mhm.
Natomiast w tej chwili sto trzydzieści osiem osób to są tak zwane przypadki osoby aktywne, które przebywają w izolacji domowej i cztery osoby są hospitalizowane w szpitalach zakaźnych.
Mhm. Tak jak pani powiedziała, jest to dość dynamiczny wzrost. Jaki jest powód tego wzrostu? Poluzowanie obostrzeń, masowe imprezy, wesela, tak?
No, można przypuszczać, że tak, dlatego że w tej chwili no, coraz więcej się ludzi spotyka ze sobą, a należy pamiętać i być świadomym, że wśród osób zakażonych mogą być osoby bezobjawowe, skąpoobjawowe i osoby objawowe.
Mhm.
Stąd potrzeba bardzo zachowania dużej ostrożności i wszystkich reżimu, całego reżimu sanitarnego, wszystkich rygorów, które obowiązują jeszcze w czasie epidemii, no bo epidemia nie została odwołana.
Dookoła naszego powiatu są oczywiście masowe zakażenia w różnego rodzaju zakładach pracy. U nas zadziało się to również ostatnio w Wieltonie i chyba na razie, na szczęście, tylko w tej firmie.
Tak, w tej chwili mamy taką właśnie jedno duże ognisko w tym zakładzie przemysłowym. Jest to ognisko, które w tej chwili na dzień dzisiejszy wykazuje pięćdziesiąt pięć przypadków aktywnych, czyli pięćdziesiąt pięć osób chorych, ale już od początku zaistnienia tego ogniska dziewiętnaście osób wyzdrowiało.
Mhm.
No to jest zakład duży, który liczy ponad półtora, zatrudnia około tysiąca sześciuset osób. W związku z tym te liczby aktywne, no, te osoby aktywne są no w miarę też, też jest to duże ognisko.
No właśnie, bo rozmawialiśmy także chwilę temu z panią dyrektor marketingu firmy Wielton, która rzeczywiście potwierdza pani informację. Wcześniej trochę zakażeń było również w starostwie powiatowym i trochę zakażeń było w urzędzie miejskim.
To znaczy tak, zakażeń więcej było w Urzędzie Miejskim, tam już było ognisko, w tej chwili to ognisko jest wy-, wygaszone.
Mhm.
Wszystkie osoby otrzymały wyniki ujemne, osoby kwarantannowane również przebadane wyniki ujemne, wszyscy wrócili do pracy.
Mhm.
Natomiast w starostwie to był jeden przypadek tylko, w związku z tym nie mówimy tutaj o ognisku, ale też były osoby kwarantannowane, osoby przebadane, które były z kontaktu z tą osobą dodatnią i wszystkie osoby wróciły do pracy.
Tak. Mhm.
Natomiast osoba ta z wynikiem dodatnim no jeszcze przebywa na izolacji.
Mhm. Przez chwilę trudna sytuacja zaistniała również w Domu Pomocy Społecznej w Skrzynnie, gdzie, gdzie istniało ryzyko masowych zakażeń. Na, na szczęście nie doszło do tych zakażeń, bo tam mówimy tylko, pani dyrektor, o jednej osobie, prawda?
Tam była tylko jedna osoba z wynikiem dodatnim i jedna osoba wśród personelu, także, która notabene znalazła się też w izolacji szpitalnej. Zostały przebadane wszystkie osoby, to znaczy pensjonariusze wszyscy, sto sześćdziesiąt osób i sto osób personelu. U wszystkich, u wszystkich były wyniki ujemne.
Mhm.
Przepraszam.
Czyli jeśli chodzi o te, nazwijmy to, nieco większe masowe zakażenia, to tyle na, na, na dzień dzisiejszy, tak?
Tak, na dzień dzisiejszy tyle. Występuje dużo ognisk takich pojedynczych, rozproszonych, domowych, gdzie czasem trudno jest ustalić źródło zakażenia.
Mhm.
Traktujemy to wtedy jako źródło nieznane.
Sytuacja pewnie się zmieni pod koniec sierpnia albo w pierwszej połowie września, kiedy wszyscy wrócą z wakacji, tak? I wtedy będziemy wiedzieć, co się tak naprawdę zadzieje.
Tak można przypuszczać. Jeszcze z prognoz epidemiologów mówią, która mówi, że ta sytuacja na pewno może ulec pogorszeniu, jeśli chodzi o ilość osób zakażonych.
Pani dyrektor, musimy jeszcze powiedzieć o jednej ważnej rzeczy. Otóż minister zdrowia Łukasz Szumowski zorganizował w czwartek konferencję i zapowiedział wprowadzenie restrykcji dla dziewiętnastu powiatów najbardziej zagrożonych. I my jesteśmy niestety w tej grupie. Jest powiat wieluński w grupie tak zwanych powiatów czerwonych, czyli obostrzenia dotyczące między innymi ograniczenia liczby gości na weselach i organizowania imprez masowych i funkcjonowania instytucji kultury. Jak pani myśli, czy wracamy zatem do początku, do tego, co się zadziało w marcu, tak?
Niestety wracamy do tego, co się zadziało do początku, także restrykcje będą obowiązywały.
Mhm.
No, jeżeli otrzymamy stosowne wytyczne czy prawne akty jakieś się ukażą, będziemy je egzekwować w stosunku do osób, które tym restrykcjom podlegają.
Warto powiedzieć również już teraz Państwu, że od soboty wedle zapowiedzi ministra zdrowia obowiązkowe noszenie maseczek także w przestrzeni publicznej poza y, powierzchniami zamkniętymi.
No tak, tak. No, noszenie maseczek jest jednym ze sposobów, które zapobiega rozprzestrzenianiu się tego wirusa. No oczywiście zachowanie stosownej odległości między innymi osobami, No i nieodłączna higiena, dezynfekcja rąk wszędzie, środki dostęp, środki dezynfekcyjne są właściwie w tej chwili wszędzie dostępne we wszystkich obiektach użyteczności publicznej, w sklepach, w marketach.
Mhm.
Należy to wszystko, te zasady przestrzegać i no, oczywiście no, być świadomym tego i nie narażać siebie i innych.
Pani dyrektor, od początku pandemii rozmawialiśmy przynajmniej kilkanaście razy, mówiliśmy także kilka razy o zakażeniach w wieluńskim szpitalu. Proszę powiedzieć, jak wygląda w tej chwili sytuacja? Rozumiem, że w szpitalu na razie jest spokojnie, tak? Po tych kilku incydentach.
W kilku incydentach na razie szpital się jakoś broni. Występują oczywiście pacjenci dodatni, no ale system pracy tak jest zorganizowany, że te osoby są izolowane, jeśli faktycznie y, mają wynik dodatni, przewożone do szpitali zakaźnych.
Czy ja rozumiem, że pomimo wakacji wieluński sanepid pracuje pełną parą, tak? I to monitorowanie jest, dzieje się na bieżąco.
Wieluński sanepid od marca pracuje pełną parą, no jakieś tam krótkie urlopy się należą ludziom, no żeby troszeczkę y, móc odpocząć, bo, bo taka jest potrzeba, taka jest fizjologia, że człowiek też musi odpocząć.
Mhm. Odpoczęli. Panie dyrektor, no cóż, jesteśmy w trudnej sytuacji jako powiat wieluński, tak? Jesteśmy powiatem czerwonym z większymi obostrzeniami. Jak pani myśli, co miało na to wpływ, na te masowe imprezy, wesela, ale czy także na przykład sytuacja w Wieltonie mogła na to zadziałać?
Na pewno statystykę podniosła nam sytuacja w Wiltonie, bo tutaj jest dosyć dużo przypadków aktywnych w stosunku do tej ogólnej ilości na terenie całego powiatu.
W Wieltonie.
No ale są podejmowane wszelkie czynności, żeby tutaj ograniczyć to rozprzestrzenianie się w tym dużym zakładzie przemysłowym i no, no będziemy wszystko robić, żeby to jakoś opanować.
Mhm. W naszym regionie te specjalne obostrzenia są także w powiecie, w powiecie ostrzeszowskim, naszym wieluńskim. No i dalej to już jest Śląsk, ale to już nieco, nieco, nieco dalej od Wielunia. Panie dyrektor, czyli na teraz najaktualniejsze informacje, tak?
Tak, to były te informacje na, najaktualniejsze. Dokładnie mamy trzysta dziewięćdziesiąt pięć dodatnich przypadków od początku pandemii, dwieście czterdzieści sześć osób yy, ozdrowieńców, sto trzydzieści osiem osób to są przypadki aktywne, które pozostają w izolacji. Yy, oczywiście są osoby objęte kwarantanną, jest ich dwieście trzydzieści jeden, nadzorem epidemiologicznym dziewięćdziesiąt pięć. W stosunku do tych wszystkich osób prowadzone są, jest postępowanie epidemiologiczne wynikające z ogólnie, ogólnie obowiązujących zasad wytycznych, no i oczywiście prawnych przepisów.
Mhm. Dziękuję bardzo, panie dyrektor.
Dziękuję również.